Dzień dobry kochani, witam Was ponownie na moim kanale w bardzo szybkim i treściwym filmie. Otóż dostałam od Was na Instagramie bardzo dużo pytań i propozycji na to, jakie filmiki chcielibyście, by pojawiły się tutaj na YouTubie. Zebrałam je troszeczkę w kupę i postanowiłam, że naprawdę macie super pomysły, ale chciałabym ich troszeczkę więcej. Chciałabym właśnie, byście dali mi znać, co chcecie oglądać na moim kanale, co Was najbardziej ciekawi i jakie macie do mnie pytanie. I tu właśnie pod tym filmikiem bardzo Was proszę, byście e, umieścili wszystkie pytania, jakie macie do mnie. E, zrobię osobny film z Q and A, e, gdzie na przykład możecie też napisać jakieś propozycje filmów, które jeszcze się nie pojawiły na moim kanale, albo które pojawiły się na moim kanale, ale temat nie był jeszcze tak e, bardzo roztrząśnięty, jakbyście chcieli. Chcielibyście na przykład, żebym go pogłębiła. Pierwsze pytanie, które dostałam na Instastory, to jak dbam o swoje ciało. Jest to troszeczkę temat rzeka, staram się Wam bardzo często wrzucać tutaj takie, nawet w moich vlogach, urywki kosmetyków, które używam w danym momencie. Ja naprawdę poświęcam dużo czasu i dla mnie to jest pasja. Ja uwielbiam kosmetyki, uwielbiam od zawsze dbać o moje ciało, moją twarz, moje włosy. Już pamiętam, kiedy mieszkałam w internacie, moje koleżanki miały jeden krem, a ja już miałam ich dziesięć i tak jest od zawsze. Ja moją pagetę, moje oszczędności wydawałam zawsze na kosmetyki. Także dam Wam znać, zrobię taki osobny filmik, gdzie będę pokazywała Wam właśnie, jak dbam o ciało, jak wygląda ta pielęgnacja rano i jak wygląda ta pielęgnacja wieczorem. Przepraszam, że mrużę oczy, ale tak strasznie mi tutaj słońce bije przez okno, a chciałam właśnie nagrać ten filmik przy dniu dziennym. Myślę, że tak wygląda to naturalnie i że brakuje teraz takich filmów właśnie z naturalnym światłem. Już nie mogę się doczekać, aż pogoda się troszeczkę ustabilizuje i będę mogła dla Was nagrywać i na zewnątrz bez problemów. Kolejne pytanie, które zadaliście mi na Instastory, to jaki makijaż z plamami, z przebarwieniami. Bardzo często Wam takie filmiki publikuję, takie instrukcje Wam publikuję na Instastory. Właśnie teraz wykonałam ten oto makijaż. Jest to bardzo prosty makijaż. Zamknę oko, bo świeci strasznie słońce. I opublikowałam Wam cały tutorial na Instastory. Jest to makijaż, który wykonałam w zaledwie piętnaście minut, który ma właśnie nawilżyć skórę, ma odciągnąć spojrzenie od szarej, zmęczonej skóry, od zmarszczek, który ma dodać nam blasku i to właśnie taki makijaż Wam polecam. Ja mam dużo przebarwień, kto mnie widział bez makijażu, ten wie, że mam dużo przebarwień i nie używam na co dzień podkładów bardzo mocno kryjących, a takie bardzo delikatne i tylko punktowo zakrywam moje przebarwienia. Ale to właśnie możecie zobaczyć często na Instastory, ale zrobię też osobny filmik i tutorial tutaj na YouTube. Kolejne pytanie to, czy warto umówić się z Włochem?
No, jest to takie pytanie troszeczkę, jak mogę Wam odpowiedzieć? No ja jestem już po ślubie prawie dziesięć lat, no nie, przepraszam, nie dziesięć, jestem z moim mężem po ślubie siedem lat, a dwanaście lat jak jesteśmy razem i więc wiadomo, że mogę Wam powiedzieć po moim doświadczeniu, że ja jednak, ja bym była na tak, ale wiem, że nie wszyscy Włosi są tacy jak mój mąż. Wielu Włochów jest, no są babiarze jednak i to nie jest tylko stary, że tak ludzie mówią, naprawdę ja to widzę, wielu Włochów się ogląda za kobietami, Włosi często zdradzają, także musicie trafić na, na tego prawidłowego, na tego właściwego Włocha, bo znam bardzo dużo Włochów, który, którzy są fantastyczni, są wspaniałymi ojcami, wspaniałymi mężami, są wierni. Znam takie przypadki, więc na pewno nie jest to rzadkość. Może na ten temat też zrobię osobny filmik, troszkę dłuższy, o takich już bardziej szczegółowych pytaniach. Kolejne pytanie to e, <laughs> piszecie do mnie coraz częściej, chcecie więcej vlogów. No ale jakie te vlogi mam Wam robić? No nie będę robić za każdym razem takiego dziennego vloga, gdzie idę na zakupy e, czy do pracy, bo wydaje mi się, że to jest nudne, aczkolwiek jeśli nie jest to nudne, to piszcie. E, to takie vlogi będę robić. Ja staram się zawsze, jeśli już wrzucę Wam jakiegoś vloga, to żeby w tym vlogu, vlogu było coś ciekawego, żeby zabrać Was w jakieś nowe miejsce, by Wam coś ciekawego pokazać i przekazać. Ale jeśli chcecie też tylko takie vlogi na co dzień, bardzo proste, zwyczajne, z codziennego życia, to napiszcie mi tutaj pod spodem, bardzo chętnie taki filmik nakręcę. E, chcecie pielęgnację w języku włoskim. E, wiecie, że się wstydzę mówić po włosku tak e, przy publiczności powiedzmy, bo wtedy widzę wszystkie błędy, słyszę wszystkie błędy, które wykonuję, e, które mówię, e, gdzie mam moje braki, ale staram się przełamać ten wstyd i coraz więcej na Instastory też publikuję e, jakieś relacji właśnie po włosku i staram się też wrzucać co jakiś czas jakiś filmik po włosku, więc staram się, pracuję nad tym i będą takie filmiki coraz częściej. Kolejne pytanie, film o zakupach w Esselundze. Tu też muszę Was przywołać do mojego filmiku i do moich Instastory, bo ja bardzo często wrzucam na Instagramie Wam właśnie takie urywki z życia codziennego, jak jestem na zakupach, gdzie pokazuję Wam najlepszą kawę, najlepsze brioche, najlepszą, najlepszy makaron, więc polecam, naprawdę zapraszam Was do śledzenia mnie na Instagramie. Ale zrobię też taki osobny filmik, jak pojadę na zakupy, zakupię wszystkie rzeczy takie najlepsze, top i Wam je pokażę tutaj na YouTubie.
Czy we Włoszech wykonuje się zabieg henny brwi i rzęs? O, jak najbardziej tak. Ja sama w moim salonie, to nie jest mój salon, w salonie, w którym pracuję, bardzo często moim klientkom taki zabieg proponuję, aczkolwiek na pewno ten zabieg jest dużo rzadziej wykonywany niż u nas w Polsce, ze względu na to, że Włoszki jednak mają ciemną oprawę oka i robią to rzadziej. Zazwyczaj na taki zabieg kuszą się osoby, które już są starsze i mają na przykład tu już jakieś braki albo siwe włosy po prostu na, w okolicach brwi. Kolejne pytanie. Czy kobiety przyjmują nazwisko męża, czy raczej pozostają przy nazwisku panieńskim? Nie. Pozostają przy panieńskim. Jest to dużo rzadziej niż tutaj, niż u nas w Polsce. U nas w Polsce jednak prawie to jest automatyczne, że kiedy bierzemy ślub, to kobiety biorą nazwisko męża. Tutaj we Włoszech jest to bardzo rzadkie. Kobiety pozostają przy swoim panieńskim nazwisku i bardzo często dzieci właśnie biorą nazwisko po ojcu, a matka pozostaje przy swoim y, nazwisku. Kolejne pytanie, więcej pielęgnacji, więcej pięknej mamy. Bardzo Wam dziękuję y, i tutaj oczywiście odpowiadam na Wasze pytanie. Moja mama chce pojawiać się w tych filmikach. Niestety my mamy tak mało czasu, by spędzić go razem. Tak rzadko się widujemy, gdzie, gdzie możemy nagrywać, bo to też musi się liczy. Dzieci muszą być w szkole albo w przedszkolu. Mojego męża nie ma wtedy w domu i wtedy możemy razem nagrywać, a tego czasu jest naprawdę niewiele. Ale obiecuję, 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 że ta mama się pojawi, że zrobimy taki dzień razem z pielęgnacją i daily vlog. Także czekajcie, bo na pewno taki filmik się jak najbardziej pojawi. Jezu, ale mnie tutaj światło oślepia. Straszne słońce. To nie był chyba najlepszy pomysł, żeby nagrywać tutaj przy, przy, przy oknie, przy takim słońcu. Przez to wydaje się, że mam taką ogromną tutaj zmarszczkę na czole teraz przy Was. Nie zwracajcie na to uwagi. Zobaczcie, ja albo nagrywam w ciągu zimy przy otwartym oknie i po prostu później umieram z zimna, albo nagrywam dla Was przy okropnym słońcu, który bije mi w oczy i mam problem te oczy trzymać otwarte. Czego się nie robi dla Was? No naprawdę, czy Wy to doceniacie? Kolejne pytanie, porady dla osób, które mają wiele zaskórników. Włoskie dobre marki. Obie, oba te firmy pojawią się na moim kanale, bo są to dobre tematy na właśnie długi film. Pokażę Wam włoskie dobre firmy, które warto, na które warto zobaczyć, spojrzeć. Będą to firmy i włoskie bardzo drogie, i włoskie przystępne dla każdego, także czekajcie też na taki film. Myślę, że się pojawi wkrótce i będzie warto go obejrzeć. Kolejny ten o zaskórnikach to też się pojawi, e, dlatego że zakupiłam sobie teraz kilka kosmetyków e, niektóre rzeczy do domu, do mojej pielęgnacji, zmieniam ją pod wpływem też czytania niektórych książek i dlatego chciałabym z Wami podzielić się tymi informacjami, także czekajcie, bo będzie dużo właśnie takich e, pielęgnacyjnych filmików e, i będą to same nowości. Myślę, że to tyle. Filmik szybciutki. Piszcie mi koniecznie pod tym filmikiem, jakie macie Wasze pytania, Wasze propozycje. Prosicie mnie też o dodatkowe makijaże, o cut crease. No postaram się, no niestety w moim wykonaniu, gdybym miała jakąś piękną modelkę, to na pewno e, zrobiłabym to. Będę też nad tym pracować. Chciałabym nakręcić takie tutoriale, bo oczywiście moje oko, opadająca powieka już nie pozwala na to, by wielu makijaży wykonywać na moim oku. Po prostu nie wygląda to tak dobrze, jak na dwudziestolatce, która ma tutaj piękne, duże oko. E, właśnie dużo makijażystów, kiedy kręci takie tutoriale na YouTubie, używa do tego modelek, a nie samych siebie, bo oczywiście dla każdego oka jest inny makijaż odpowiedni. No i nie trzeba się rzucać na głęboką wodę i starać się nie wiadomo jak. Oczywiście taki cut crease też można wykonać na powiece takiej jak moja, ale efekt też jest zupełnie inny niż takie piękne, młodziutkie oczko, prawda? To tyle, żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że ten szybciutki filmik Wam się spodobał. Teraz lecę, bo mam bardzo dużo obowiązków i widzimy się w następnym filmiku. Cześć Wam!